Cześć, mam na imię Paweł, i, a Ty oglądasz kanał Fotografia jest Fajna. Lustrzanka czy bezlusterkowiec? Wiele osób zadaje takie sobie pytanie, wiele osób do takiego, do takiego staje przed takim wyborem. Znaczy, oczywiście stajemy codziennie przed różnymi wyborami. Rano kawa czy herbata, wieczorem piwo czy wino, <laughs> następnego dnia Alka Prim czy cztery K. <laughs> Oczywiście akurat w tym wypadku to wybór jest bez sensu, bo wiadomo, że Alka Prim, bo się ciszej rozpuszcza. Ale twój wybór, lustrzanka czy bezlusterkowiec, jest ważny i chciałbym dzisiaj w tym filmie Ci pomóc. Zapraszam na film. Ja do dzisiaj przygotowałem sobie dwa aparaty. Jeden bezlusterkowca i lustrzankę, po to, żeby na ich przykładzie pokazywać pewne różnice i to, co jest w nich takiego samego. Jest to w moim przypadku Canon M pięć i Canon, tu powinien stać Canon E O S osiemdziesiąt D, stoi sześćdziesiąt, ponieważ jest to bardzo podobny aparat, natomiast osiemdziesiąt D. Dlaczego te dwa aparaty? Zacznijmy od tego, co łączy ogólnie akurat te dwie, dwa aparaty, czyli lustrzankę Canon E O S osiemdziesiąt D i bezlusterkowca Canon M pięć. Łączy ich przede wszystkim matryca. W nich jest ta sama matryca. Nie taka sama, tylko dokładnie ta sama matryca jest w tych dwóch aparatach. Czyli zdjęcia zrobione tą lustrzanką i tym bezlusterkowcem będą takie same, ponieważ używają tej samej matrycy. Ogólnie co jeszcze łączy? Obiektywy. Każdy z nich ma obiektyw wymienny. Do tego pasują obiektywy serii M, do tego pasują obiektywy serii E F i E F S. Natomiast te obiektywy od lustrzanki mogę przypiąć za, przypiąć za pomocą adapteru do bezlusterkowca. I będą miały tą samą działalność. Mają tę samą matrycę, więc te same obiektywy będą miały tą samą ogniskową, bez zmiany ogniskowej. Obydwa aparaty mają korpus przypinany do, jest to korpus przypinany do obiektywu. Mają te same tryby pracy, czyli zielony kwadracik, mm, którego nigdy nie należy używać, ale przede wszystkim P, czyli autom-, automat programowalny, obydwa półautomaty, czyli preselekcję czasu i preselekcję przysłony oraz tryb y, manualny. Czyli te cztery, cztery, nazwijmy to programy. Tryb manualny no nie jest programem, ale nazwijmy to, że to jest program. Te cztery programy ustawienia na pokładach są takie same w obydwu tych aparatach. W obydwu się ustawia balans bieli, w obydwu się ustawia korekcję ekspozycji.
Hmm. W obydwu jest odchylony ekran. No w tym jest odchylany ekran akurat bez sensu, bo tylko góra-dół. Hmm, może tak jest wygodniej do filmowania. W tym akurat jest odchylany ekran na boki, co z mojego punktu widzenia jest zdecydowanie wygodniejsze. A co już drobiazgi? Co yy, różni te aparaty? Czym one się naprawdę odróżniają między sobą? Każda lustrzanka, czyli ogólnie przyjęte jest twierdzenie, że lustrzanki są duże, a bezlusterkowce są małe. Czyli lustrzanka jest większa, a bezlusterkowiec jest mniejszy. Hmm. Teraz sobie tak wziąłem i popatrzyłem. Taki bardzo popularny Olympus O M, O M D E M dziesięć Mark trzy. Zresztą bardzo dobry aparat i jak szukasz bezlusterkowca, to polecam Ci, że moim zdaniem jest to najlepszy wybór w tej chwili bezlusterkowego aparatu na początek. On waży czterysta dziesięć gram. Z bateriami. Wszystkie wagi, wagi, jeśli podaję, to są wagi z bateriami. Natomiast Canon sto D jest mniejszy od tego, bo to jest tysiąc dwieście, waży czterysta siedem gram. Jeśli ja dobrze liczę, to czterysta siedem to jest mniej niż czterysta dziesięć gram. Czyli lustrzanka jest mniejsza od bezlusterkowca. Hmm. I to średniego bezlusterkowca. Nie mówimy o takich bezlusterkowcach jak Olympus O M D M jeden, który waży pięćset osiemdziesiąt gram, czy Panasonic G dziewięć, który waży sześćset pięćdziesiąt osiem gram. Dla, dla odmiany lusterkowy Nikon pięć tysięcy trzysta waży czterysta sześćdziesiąt pięć gram. Także to, czy jest większy, czy jest mniejszy, to jest tylko to, że menadżerowie mówią, bezlusterkowce są mniejsze, menadżerowie sprzedaży, a lustrzanki są większe. Dlatego, że ktoś gdzieś ustalił, że lepiej będzie się sprzedawało mało, małego bezlusterkowca, a niektóre lustrzanki, zwłaszcza te profesjonalne, to musi być duże i ciężkie. No, przykład. Kiedyś, no, było to dawno temu, postanowiliśmy z Dorotą kupić naszej córce aparat, żeby mogła fotografować. A że była mała, więc wybraliśmy wtedy kompakt. Więc pojechaliśmy do sklepu, stało kilka kompaktów, więc wziąłem jeden, drugi, trzeci, tak porównuję, porównuję, no tak pobacałem, pooglądałem obiektyw, jakie ma światło, jakie, jak, jak się to obsługuje i wybrałem wreszcie aparat, który był czerwony. Ale to nie był najważniejszy wybór, ale miał taką fajną wagę. Mówię, o, ten jest solidnym aparatem. Jak się go weźmie w rękę, to czuć, że ma aparat nie taki plastikowy badziewie jak tamten. Tym aparatem porobiła rok czy dwa zdjęcia, no i dorosła do tego, żeby dostać lustrzankę. Dostała prawdziwą lustrzankę. A bez luster-, a tamtego kompakcika postanowiliśmy zutylizować. Czyli wziąłem śrubokręt i go rozkręciłem.
I jakie było moje zdziwienie, jak go otworzyłem? W środku znajdowały się trzy ciężarki ołowiane. Jeden tu pod rączką, jeden u dołu, jeden u góry. Idealnie wyważały ten aparat. Po wyjęciu tych ciężarków aparat był tak samo badziewnie plastikowy jak wszystkie inne na półce, ale ten, kto projektował go, on wiedział, że ja będę chciał kupić cięższy aparat, solidniejszy. I dlatego umieścił ten ołów w środku. Gdyby menadżer sprzedaży ustalił, że bezlusterkowiec lepiej się sprzedaje, kiedy jest większy i cięższy, one byłyby większe i cięższe. Jeśli ustalili, że aparat mm, taki popularny powinien być lekki, jest lekkim aparatem. To jest, dochodzi jeszcze to, że y, on musiał, y, ten menadżer sprzedaży, ten, ten człowiek, wymyśleć, jak sprzedać aparat osobie, która już ma aparat, bo najlepszym klientem jest człowiek, który już ma lustrzankę, ale teraz chce mu sprzedać bezlusterkowca, więc mówi, ty zamiast używać tych ciężkich, dużych aparatów, kup sobie małego bezlusterkowca. No, jak widać, lustrzankę też można kupić mniejszą od bezlusterkowca i to standardowego, a od niektórych dużo mniejszą. Mówi się o tym, że mm, obiektywy do, do bezlusterkowców są mniejsze. Jest pewien problem z porównywaniem obiektywów. Tu stoją trzy obiektywy o teoretycznie podobnym zakresie. Tu jest osiemnaście pięćdziesiąt pięć do Canona A P S C, tu jest siedemnaście siedemdziesiąt do Canona A P S C, czyli niepełnoklatkowego, i dwadzieścia cztery sto pięć do pełnej klatki. Jak widać, każdy z nich jest coraz cięższy i coraz większy. Z tego powodu, że po pierwsze, ten jest do mniejszego matrycy, a tamten jest do większej matrycy. Po drugie, ten jest cały plastikowy, a już w tym jest metal i szkło i jest solidniejszy. A po trzecie, ten jest ciemny, a ten jest jasny, czyli światło minimalne tego aparatu, obiektywu, jest małe, a tego jest dużo większe. To, że jest większe światło, czyli jest jaśniejszy obiektyw, jest większa szklana soczewka, bo musi być większa, mocniej musi być trzymana, czyli już nie może być na plastikowych prowadnicach, tylko muszą być tam wstawione albo solidne plastiki, albo metal. I dlatego ten obiektyw jest zdecydowanie cięższy. Bo ten ma światło trzy i pół, pięć i sześć, a ten ma światło dwa i osiem, cztery. I dlatego jest cięższy. A nie dlatego, że on by był przeznaczony do bezlusterkowca czy lustrzanki. Porównując obiektywy między sobą, należy zawsze patrzeć na to, żeby miał jednakowe światło i najlepiej jednakowy zakres ogniskowych. Ten obiektyw, gdzieś mam go tutaj wypisanego, Mm, waży dwieście pięć gram. Dokładnie ten obiektyw. Y, obiektyw Olympusa do lustrzanki czternaście czterdzieści pięć. czternaście czterdzieści pięć, ponieważ Olympusowe lustrzanki były matrycą cztery trzecie, ważył dwieście osiemdziesiąt pięć gram, czyli był trochę cięższy. Ale Nikkor, taki sam, waży sto dziewięćdziesiąt pięć gram, czyli nawet jeszcze mniej. Pentax, taki, czyli ten podstawowy, najtańszy, najprostszy obiektyw do lustrzanki, waży dwieście gram. Sony E, obiektyw do lustrzanek Sony. Sony produkowało lustrzanki. A, powiedzmy średnie, ale produkowało. Obiektyw sto dziewięćdziesiąt pięć gram ważył. Ile ważą obiektywy do bezlusterkowców? No tutaj akurat y, nie będę porównywał do pełnej klatki, bo to jest bez sensu. Porównajmy sobie do y, obiektywów y, do cztery trzecie, bo takie są y, y, przede wszystkim bezlusterkowce. To jeśli weźmiemy Canona M, y, który ma taką samą A P S C matrycę i ten sam obiektyw do niego, to tamten waży dwieście dziesięć gram, czyli minimalna różnica na plus, na, na to, że jest cięższy bezlusterkowiec. Natomiast yy, Fuji piętnaście czterdzieści pięć sto trzydzieści pięć gram, Panasonic czternaście czterdzieści pięć sto sześćdziesiąt pięć gram, Zuiko M, czyli do bezlusterkowych yy, yy, Olympusów czternaście czterdzieści pięć sto trzynaście gram. Rzeczywiście lekki jest. To jest yy, waga tych najtańszych obiektywów, czy tych najprostszych. A jeśli weźmiemy takie bardziej skomplikowane obiektywy, czyli na przykład dwadzieścia cztery siedemdziesiąt dwa i osiem. Mhm. Szukamy jakiegoś obiektywu, którego po prostu wszyscy mają już w swojej ofercie, bo nie wszystkie obiektywy są jeszcze dostępne dla bezlusterkowców. Na przykład mojego ulubionego szesnaście trzydzieści pięć cztery zero I S yy, Canon jeszcze do bezlusterkowca nie wypuścił. No i to jest powód, dla którego tak jeszcze trochę muszę poczekać, żeby przejąć się na bezlusterkowca. Ale tak weźmy Nikona. Do pełnej klatki yy, lustrzanego waży dziewięćset gram. A Nikon z mocowaniem Z osiemset pięć gram. Rzeczywiście jest lżejszy. Ale już w Canonie odwrotnie wychodzi. Yy, Canon dwadzieścia cztery siedemdziesiąt dwa i osiem do lustrzanki waży osiemset pięć gram, a do bezlusterkowca dziewięćset gram. To w sumie no, Sony E F, czyli do bezlusterkowego Sony, waży osiemset osiemdziesiąt sześć gram. Czyli tak yy, pośrednio, bliżej, bliżej cięższego niż lżejszego obiektywu. To zależy bardziej od tego, czy został użyty metal, szkło i tak dalej, a nie od tego, czy to jest bezlusterkowiec, czy to jest lustrzanka.
Do obiektywu jeszcze wrócę na koniec, ale teraz jeszcze chciałbym powiedzieć o czymś, co wszyscy poruszają. Bezlusterkowiec do filmowania, lustrzanka do robienia zdjęć. Wróćmy do z powrotem do tych moich dwóch aparatów, które tu stoją na, na biurku. W związku z tym, że one mają tą samą matrycę, mają w momencie, kiedy tego, czyli lustrzankę, włączę w Live View, czyli w tryb, w którym tamten pracuje na co dzień, to on używa tego samego systemu ustawiania ostrości Dual Pixel, czyli hybrydowego systemu fazowo, faz, fazowo, fazy i kontrastu, pomiar, sprawdzenia fazy i kontrastu, tego samego, co ten bezlusterkowiec. Czyli w momencie, kiedy włączę Live View, on tak samo szybko i precyzyjnie ostrzy jak ten. Tak, zachowuje się dokładnie tak samo jak bezlusterkowiec. We współczesnych aparatach to, że, bez, że bezlusterkowiec mm, lepiej kręcił filmy, już nie ma, nie jest prawdą. Oczywiście, jeśli ja porównam zamiast niego, wezmę no, Canona czterdzieści D, no to oczywiście, że bezlusterkowiec kręci lepiej filmy. Może nawet z tego powodu, że tamten w ogóle nie kręci filmów. W ogóle. To był aparat i on w ogóle nie kręcił filmów. Pierwsze lustrzanki w Live View miały problemy z ostrzeniem. Duże problemy z ostrzeniem. Natomiast współczesne, jeśli porównam współczesną lustrzankę i współczesny bezlusterkowiec, to nie ma różnicy. Jeśli porównam współczesną lustrzankę i bezlusterkowca sprzed dziesięciu lat, mm, no to jest pewien problem, bo jeśli ja będę robił lustrzanką, która ma dziesięć lat i z przyjemnością ją porobię zdjęcia, to bezlusterkowcem, który ma dziesięć lat, nie będę robił zdjęć. Zresztą to widać po cenach sprzedawanego sprzętu. Po prostu tamte aparaty się wtedy... To była pierwsza seria i się nie sprawdziły w ogóle. Współczesne są w porządku, tamte nie były w porządku. Czym się jeszcze różnią te, te aparaty? No oczywiście wizjerem. Tu w tym, w lustrzance, znajduje się układ luster. To pryzmat jakoś tam się opisuje, ale naprawdę to jest układ luster, który pokazuje prawdziwy obraz przez obiektyw. W współczesnych aparatach na ten obraz nakłada się dużo informacji, może być nakładane dużo informacji, takich jak... Co, guziku, idziesz gdzieś? Takich informacji jak na przykład poziomica elektroniczna. I pod tym względem informacje w lustrzance współczesnej bezlusterkowcu są bardzo podobne. W bezlusterkowcu w tym wizjerze ma tą zaletę, że mogę sobie podejrzeć zdjęcia na nim. To jest bardzo fajna rzecz, jeśli się fotografuje w miejscu, gdzie jest ciemno, gdzie ludzie są skupieni, gdzie bezlusterkowiec jest cichszy, zdecydowanie cichszy.
Na przykład w kościele. No bo chciałem powiedzieć na koncercie, ale na koncercie to wali tak, że tam mogłem, mógłbym z karabinu maszynowego strzelać i tak by nikt nie usłyszał z, z tego strzału migawki. Natomiast światło, które błyśnie, ponieważ ja podniosę i spojrzę zdjęcie na ekraniku, to bezlusterkowiec się sprawdza. I mając fotografować w miejscu, gdzie ja bym chciał, tak żeby nie przeszkadzać ludziom, wybieram bezlusterkowca. W miejscach, gdzie nie ma to dla mnie znaczenia, no to mogę podglądać na ekranie zewnętrznym. Zresztą na bezlusterkowcu też oglądam na ekranie zewnętrznym. Także ten ekran jest lepszy. Dzisiaj do takich rzeczy. Dzisiaj, kiedy on nie smuży, kiedy jego rozdzielczość, tak jak w tym, to jest dwa miliony pikseli, to naprawdę jest bardzo dobry. Bo kiedyś jeszcze, kilka lat temu, jak oglądałem, używałem zresztą aparatu z wizjerem wewnętrznym, to jak były gorsze warunki, jak się ruszyło aparatem, to były takie smugi, pszt, i nic nie było widać. Ale ja lubię gwiazdy. Lubię robić gwiazdy. Fotografia torów gwiazd, no powiedzmy tory gwiazd, bo to jest taka, gdzie trzeba postawić aparat na statywie, ustawić po ciemku, całkiem ciemno, bo to, to najlepiej jak jest całkiem ciemno, czyli nie ma księżyca, jest yy, bezksięży-, bezksiężycowa, bezchmurna noc, tylko gwiazdy i coś. No i tak któregoś roku robiłem zdjęcie, już mieliśmy wtedy bezlusterkowca, więc ustawiłem lustrzankę na aparacie, na, na statywie, dach cerkwi, na którym się ładnie w wizjerze odcinał, wyraźnie widziałem, gdzie przechodzi, przechodzą gwiazdy, ustawiłem, wykadrowałem, puściłem go, żeby robił zdjęcia. Bez lusterkowca, pach, statyw, postawiłem, o, i nic nie widzę. No dobra, zwiększyłem mu czułość. Nic nie widzę. No nic nie widzę. Nie byłem w stanie zobaczyć różnicy. To, co na lustrzance zajęło mi ustawienie aparatu, nie wiem, pięć minut i już mógł robić zdjęcia, to tutaj utknąłem. Nie mówię o ustawieniu ostrości, które miałem ustawione już wcześniej, natomiast nie mogłem wykadrować zdjęcia, bo na tym wizjerze tamtym nic nie widziałem. Jedyne, co mi przyszło, zrobić zdjęcie na ślepo, patrzeć, a nie, krzywo jest. Bo odwrócić, zrobić zdjęcie na ślepo, krzywo. Odwrócić, zrobić, o, teraz będzie dobrze. I przestał jeździć na zdjęcia nocne. Moim zdaniem, nie wiem jak w innych, ale ten się nie nadaje do zdjęć nocnych. Po prostu nic nie widać. Drugi przypadek. Pojechaliśmy na fotografowanie batalionów. Akurat Dorota fotografowała. W związku z tym, że bezlusterkowiec jest A P S C, więc miała do wyboru A P S C albo pełną klatkę, założyła A P S C, ponieważ zawsze ma tam ten crop jeden i sześć w Canonie. Obiektyw się robi jakby dłuższy, te ptaki wszystkie są bliżej, no i pach, robi zdjęcia. Zrobiła jedną baterię, drugą, trzecią, trzy baterie. Tak a propos, to on na baterii robi Ile? dwieście, to jest gdzieś zapisane, dwieście dziewięćdziesiąt pięć zdjęć na jednej baterii, a ten na baterii robi dziewięćset sześćdziesiąt zdjęć. Czyli trzy baterie jego to jest jedna bateria tego. Czyli jak idę na spacer i zabieram standardowo jedną baterię zapasową do lustrzanki, to do bezlusterkowca powinienem zabrać oprócz baterii w aparacie jeszcze dodatkowych pięć baterii, żeby mieć tyle samo możliwość zrobienia zdjęć. O, trochę drogo. Ale zrobiła jedną, drugą, trzecią baterię. O, skończyły się, skończyło się baterie do bezlusterkowca. Zapina, wzięła, zapięła lustrzankę, spojrzała i powiedziała: o, ale ładny obraz. Mówi, nawet nie poczułam, że tak się zmę-, tak zmęczyło mnie patrzenie z dwóch centymetrów, odległość od oka jest dwa i dwa centymetra, zresztą w obydwu aparatach, z dwóch centymetrów na ten ekranik. Nie czuła tego. Natomiast w momencie, kiedy spojrzała przez prawdziwy obraz, stwierdziła, że nie, to jest całkiem co innego, to jest inny sposób patrzenia i do takich zdjęć, że ja tutaj idę, zrobię zdjęcie, tam zrobię zdjęcie, tam zrobię zdjęcie, tam zrobię zdjęcie, to jest okej. Ale w momencie, kiedy ty musisz wpatrzeć się w ten wizjer, zobaczyć ten obiekt tam mały, który jest, zobaczyć jego układ, bo na ekraniku to nie widać wszystkiego. Dopiero jak masz to powiększone tu przy oku i to jest obraz jest taki, zamiast takiego, to widzisz dużo więcej szczegółów, więc więc do takiej fotografii patrzy się w wizjer. Poczuła, że nie, to on nie będzie robił zdjęć teleobiektywem. Odpada. No tak jest. Wróćmy jeszcze na chwilę do obiektywów. Te obiektywy, które pokazałem, czyli podstawowe obiektywy do lustrzanki i bezlusterkowca. Kolega mm, kupił sobie bezlusterkowca, bardzo go chwalił, bardzo z niego był zadowolony, hmm, dopóki nie musiał dokupić do niego obiektywów. Bo ten obiektyw ciężko go kupić pojedynczo, ale jak szukałem, trzysta pięćdziesiąt złotych, można go bez problemu kupić. Obiektyw do Nikona, czyli Nikkor osiemnaście pięćdziesiąt pięć, czterysta siedemdziesiąt złotych. Weźmy te dwa podstawowe. Pentax już kosztuje więcej, osiemset złotych trzeba za niego zapłacić, a Sony E dziewięćset. Mhm. Dobra, bezlusterkowce. Fuji piętnaście czterdzieści pięć, tysiąc trzysta złotych. Panasonic czternaście czterdzieści pięć, czyli ten podstawowy, ten najtańszy, nie ma tańszego. tysiąc sześćset złotych. Zuiko M czternaście czterdzieści pięć, tysiąc pięćset złotych. Canon M, czyli dokładnie ten sam, tylko w wersji na bezlusterkowca, tysiąc pięćdziesiąt złotych.
Zanim kupisz aparat, popatrz, czy obiektywy są w ogóle obiektywy dla takie, które Ci odpowiadają i czy te obiektywy mm, no, nie będą za drogie. Czy ekonomicznie to będzie lepiej kupić. Ale ogólnie, jaka będzie przyszłość? Uważam, że przyszłość jest bezlusterkowców. Dlaczego? Kupiłem sobie ostatnio telefon. Nowy telefon mam. Postanowiłem do niego kupić kabelek. Taki kabelek, żeby go podpiąć do ładowarki, do komputera. I okazało się, że ten kabelek, który kosztuje dwadzieścia pięć złotych, tu u nas w Polsce w detalu, czyli w Chinach kosztuje złotówkę, ma w środku chip. Chip, który ma regulować, dbać o to, żeby nie przeładować baterii w moim aparacie. Tak staniała elektronika. W tym aparacie ta elektronika, którą, którą trzeba dołożyć, to jest ten jeden mały wizjerek tam w środku. W tym jest mechanika lustra i y, układ luster. Mechanika tego podnoszonego lustra. To nic nie kosztuje. To kosztuje i będzie coraz droższe. Z tego powodu i bardziej skomplikowane w produkcji. I bardziej skomplikowane w składaniu. Z tego powodu za kilka lat nie będzie lustrzanek, ponieważ producentom nie opłacał, nie będzie się opłacało produkowania lustrzanek, będą produkowali wyłącznie bezlusterkowce. I czy my chcemy kupić lustrzankę, czy nie, to nie ma żadnego znaczenia, skoro nie będzie dostępnej na rynku, ponieważ to oni decydują o tym, co będzie. I za kilka lat będą tylko bezlusterkowce. Więc jeśli chcesz kupić sobie dobrą lustrzankę, to to może być dobry moment na to, żeby kupić sobie dobrą lustrzankę. Jeśli kupiłeś bezlusterkowca, to kupiłeś nowoczesny aparat. I teraz trzeba robić zdjęcie. I nie ma znaczenia dla zdjęcia, czy zostanie zrobione lustrzanką, czy bezlusterkowcem, to zdjęcie będzie jednakowe. Dla zdjęcia nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, kto trzyma aparat, a nie co trzyma. W związku z tym, czy robisz, czy chcesz kupić lustrzankę, czy bezlusterkowca, nie ma żadnego znaczenia. Masz kupić aparat i robić zdjęcia. Robić zdjęcia i jeszcze raz robić zdjęcia. Nieważne, którym aparatem. Ja robię obydwoma. Ok. Mam nadzieję, że film się podobał. Kliknij łapkę w górę. Subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Możesz przyłączyć się do patronów kanału. Warto. Patroni dostaną ten film, ale w wersji rozszerzonej. Zaraz dogram jeszcze końcówkę do niego. I co? Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.